Zobaczymy, jak wielka będzie ta korekta, bo pierwsze przymiarki mówią o kwocie kilkuset tysięcy, ale staramy się wyciągnąć rzeczy, które mogą być mniej niezbędne, że tak to nazwę. No i to są w zasadzie te możliwości, które w tej chwili mamy, jeżeli chodzi o przygotowanie stadionu na ulicy Oleskiej. Natomiast oczywiście staramy się przygotować stadion ekstraligowy na ulicy Północnej. Powinien być gdzieś za parę dni, paręnaście dni ogłoszony konkurs na koncepcję tego stadionu, a potem zwycięzca dostanie zlecenie, będziemy negocjować, dostanie zlecenie przygotowania dokumentacji, potem wyłonimy budującego stadion, tak o, który potem go będzie budował.
Dziękuję. Proszę.